W stanie Floryda jest nastolatek, który jest oskarżony o oddanie strzałów podczas imprezy przy ognisku w liceum. A kiedy został aresztowany, jego jedynym zmartwieniem było:
Czy zostanę wrzucony na Facebooka?
Przechodzę przez szokujące zarzuty. I co dalej czeka tego nastolatka? Jestem Anjanette Levy, a to Crime Fix. Prawie każdy bal powrotowy kończy się imprezą po balu, która bywa dość głośna. Ale jedna impreza po balu powrotowym w Forest High School w hrabstwie Marion na Florydzie zakończyła się strzałami. To było straszne. I doprowadziło to do czegoś w rodzaju obławy. 17-letni Zachary Sarrach jest oskarżony o oddanie kilku strzałów do innego nastolatka podczas ogniska po szkolnym balu 28 września. To właśnie to nagranie pomogło go zidentyfikować, co ostatecznie doprowadziło do tego, że jego własna matka oddała go w ręce policji.
Nie mam pojęcia, stary.
Skręć w lewo.
Tak, jestem z nim teraz. Za każdym razem, gdy dokonuje się aresztowania.
Aby zrozumieć, jak doszliśmy do tego punktu, musimy cofnąć się do samego początku. Kiedy tej nocy na miejsce przybyli pierwsi zastępcy szeryfa hrabstwa Marion, otrzymali informację, że doszło do bójki fizycznej i było kilku naocznych świadków. Nie było wyraźnego podejrzanego, ale wiesz, jak to teraz jest. Ktoś musiał nagrywać to na TikToku albo Instagramie, albo czymś podobnym. Więc funkcjonariusze znaleźli w mediach społecznościowych nagranie Zacharego Sarracha z bronią, a w tle nagrania usłyszeli kilka oddanych strzałów. Na Facebooku szeryfa udostępniono zdjęcie z nagrania, by społeczeństwo pomogło zidentyfikować podejrzanego. I jedna z ofiar w tej sprawie powiedziała funkcjonariuszom, że sprawca gonił ją, strzelając z broni. I naprawdę czuł, jak kule świszczą mu koło głowy. To jest absolutnie przerażające. Funkcjonariusze stwierdzili w oświadczeniu, że nagrania potwierdzają wersję nastolatka. 5 dni później policja z Ocala skontaktowała detektywa z rodzicami podejrzanego, a ci rodzice jednoznacznie zidentyfikowali nastolatka na nagraniu jako 17-letniego Zacharego Sarracha, swojego syna i pasierba. Dalsze śledztwo wykazało, że Sarrach dezaktywował swoje konta w mediach społecznościowych po incydencie, a nawet wyraził zamiar ucieczki do Daytony. Ale 28 października mama Sarracha zawiozła go do Wydziału Dochodzeniowego Biura Szeryfa Hrabstwa Marion i jej syn został zatrzymany. Powiem tak, brawo dla mamy. Oto nagranie z kamery z aresztowania.
Nie mam pojęcia, stary.
Skręć w lewo.
To labirynt. Skręć w prawo przy napisie wyjście.
Tak, zaraz tam pójdę. Przy każdym aresztowaniu robimy zdjęcie.
Możesz pomyśleć, że Zachary Sarrach trzęsie się ze strachu, że może jest trochę przestraszony, bo właśnie został aresztowany za kilka przestępstw, ale zamiast tego bardziej martwi się o to.
Nie mogę ci powiedzieć, co się tam stało.
Kto to opublikuje?
Nasze biuro to Biuro Informacji Publicznej.
Widzisz ten samochód z włączonymi światłami?
Zastępcy prowadzą Sarracha do radiowozu, by przewieźć go do Departamentu Sprawiedliwości dla Nieletnich. To właściwie ośrodek zatrzymań dla nieletnich.
Podejdź tu, szybko cię przeszukam, dobrze? Po prostu podejdź tutaj i stań twarzą do samochodu. Powiedziałeś, że masz w kieszeni kawałek papieru, to jedyna rzecz, którą masz.
Sprawdziłem to dwukrotnie. Tak, mam tam swoją chustkę.
To ten kapelusz? Tak.
W rozmowie z detektywami Sarrach przyznał, że tamtej nocy był uzbrojony i groził, że strzeli do grupy osób, jeśli spróbują go zaatakować. W oświadczeniu detektyw napisał, że Sarrach powiedział mu, iż próbował bronić przyjaciela, cytuję, czując się osaczony przewagą liczebną, sięgnął po broń z pasa. Trzymając broń powiedział, cytuję, jeśli wszyscy na mnie ruszycie, będę strzelać. Oskarżony zauważył, że wszyscy uciekli, po czym usłyszał strzały, ale stanowczo zaprzeczył, że to on strzelał. Policjanci nie wierzą w zaprzeczenie nastolatka. Sarrach ma wiele zarzutów, m.in. napaść z niebezpieczną bronią i posiadanie broni palnej jako osoba karana. Ma tylko 17 lat, pamiętaj. Posiadanie broni palnej przez nieletniego, noszenie ukrytej broni palnej, publiczne użycie broni palnej oraz użycie broni palnej podczas popełniania przestępstwa. Dobrze, żeby o tym porozmawiać, chciałabym zaprosić Jo Petuto. Jest profesorką prawa, a także uruchamia nowy kanał na YouTube o nazwie Prof. Jo Wyjaśnia. Jo, bardzo dziękuję, że do mnie dołączyłaś.
To nie jest zbrodnia stulecia. Ale to, co mnie niepokoi, to fakt, że mamy młodą osobę biegającą z bronią za paskiem, idącą na imprezę z okazji powrotu do domu. I rzekomo jest oskarżony o oddanie strzału z broni. To znaczy, dzięki Bogu nikt nie zginął. A potem jego mama oddaje go w ręce policji, więc wiesz, jesteś byłą prokuratorką. Jak ważny jest ten element odpowiedzialności w tej sprawie? Ta mama, która rozpoznaje swojego syna. Policjanci przychodzą, a ona mówi, tak, to mój syn. A potem zawozi go na komisariat policji i mówi, że sama go przyprowadziła. Mówi, oto on.
Tak, uważam, że to absolutnie ważne. Wiesz, branie odpowiedzialności za swoje czyny to chyba najlepszy sposób, żeby dojść do poprawy i zmiany swojego postępowania. I myślę, że to naprawdę ważne, żeby to dziecko wiedziało, że są konsekwencje i że jego matka akceptuje, że te konsekwencje istnieją. I całkowicie się z tobą zgadzam. Przyniesienie broni na ognisko, gdzie świętują powrót do domu, to po prostu okropne. Może to nie jest zbrodnia stulecia, ale jeśli byłabyś matką jednego z tych dzieci, albo jednym z dzieci, które tam były, to musi być traumatyczne.
Tak, i to mnie w tym wszystkim niepokoi. Wiesz, jestem mamą, mój syn w końcu będzie w takim wieku, że może będzie na imprezie z okazji powrotu do szkoły na jednym z takich ognisk. I to jest ostatnie miejsce, wszelkie miejsca, gdzie są dzieci, to ostatnie miejsce, gdzie ktokolwiek powinien pojawiać się z bronią palną i strzelać z niej.
Tak.
Więc myślę sobie, co się dzieje z tym dzieckiem.
Nie wiem, wydaje mi się to szalone, że ktoś uważa, że rozwiązaniem na złość do innego dziecka jest wyciągnięcie broni i strzelanie na oślep. To znaczy on się nawet nie ukrył. Nie trafił młodej osoby, do której celował. Dzięki Bogu nie trafił też nikogo innego. Ale to naprawdę jakby po prostu wziąć broń i strzelać na oślep. Każdy mógł zostać ranny, każdy mógł zginąć. To przerażające. Nie możesz trzymać dzieci w domu. Musisz pozwolić im wychodzić i cieszyć się życiem, dorastać. Jako rodzic zawsze martwisz się, gdy twoje dziecko wychodzi z domu, niezależnie od celu. To, że mogą być w środku strzelaniny, jest naprawdę przerażające. Zgadzam się, to bardzo straszne.
Tak, to naprawdę przerażające. I wiesz, policjanci, mam na myśli, oni znają Zacharego Sarracha. Mam na myśli policjantów z hrabstwa Marion, z Ocali. Rozpoznali go, ponieważ to hrabstwo Marion prowadzi śledztwo i mówi, że trzeba zidentyfikować tego mężczyznę. Mają zrzut ekranu z ogniska, na którym on jest. Udostępnili go i proszą, pomóżcie nam go zidentyfikować. Policja z Ocala, wiesz, ich funkcjonariusze mówią, och tak, znamy go, wiemy, kim on jest, wiedzieliśmy, kim jest ta postać. Więc idą do jego domu, a ojczym i mama mówią, tak, to on, to nasz syn, wiesz?
A mama mówi, tak, to on. I po prostu nie mogę sobie wyobrazić, żeby mama to zobaczyła. Ona mówi, że on już wcześniej miał kłopoty i ma kartotekę.
Tak.
Mama musi sobie z tym radzić. Wiesz, może zgłoszenie go byłoby dla niego najlepsze, bo może to pozwoli rozwiązać niektóre z problemów, które najwyraźniej ma.
Tak, to trudna miłość, prawda? To musi być bardzo trudne dla rodzica, żeby to zrobić. Mam na myśli, że oddajesz syna wymiarowi sprawiedliwości i zostaje oskarżony o przestępstwa. To musi być bardzo trudne, ale jaka jest alternatywa, wiesz, jakby akceptować to, sprawiać wrażenie, że akceptujesz, sprawiać wrażenie, że ci nie zależy. Myślę, że to jest najwyższy wyraz troski, jaki rodzic może okazać, żeby pokazać, że naprawdę zależy mu na swoim dziecku. Ukrywanie go nie jest sposobem na okazanie troski, udawanie, że to się nie wydarzyło. Tłumaczenie tego z pewnością nie uważam, że to jest sposób, by pokazać, że kochasz swoje dziecko. Dlatego chwalę tę matkę i naprawdę jej współczuję. Nie chciałabym być w takiej sytuacji, ale ona sobie poradziła.
To, co mnie trochę przeraża, to fakt, że według oświadczenia oni to zapisują. Wiesz, Zachary zamknął wszystkie swoje konta w mediach społecznościowych i zamierzał uciec. To znaczy, to był jego instynkt. Uciec, zatuszować to. I oczywiście młodzi ludzie, wiesz, to prawdopodobnie jest instynkt. To prawdopodobnie wydaje im się, że tak powinni zrobić. Są przestraszeni, panikują, wiesz, myślą, o Boże, jak ja to ukryję, jak ja się z tego wyplączę. Ale oczywiście, wiesz, mama powiedziała, nie, to się nie wydarzy.
I to pokazuje, że jest nastolatkiem. Jak można myśleć, że uda się uciec i nie zostać złapanym? Jak wyłączenie wszystkich swoich mediów społecznościowych ma pomóc, skoro twoje zdjęcie już jest wszędzie? Co zamierzasz robić przez kolejne lata życia, jeśli sądzisz, że ucieczka rozwiąże problem? A ty co robisz? Ale myślę, że to jest charakterystyczna cecha wielu przestępców. Co robisz, podejmując działanie i nie myśląc o tym, co się teraz stanie? To znaczy, to jest takie w danej chwili. A potem mówisz, wow, i co teraz? A potem on odpowiada, ucieknę, chociaż jakby to miało w czymś pomóc. W pewnym sensie to naprawdę pokazuje, że on jest młody, ale nadal musi ponieść za to konsekwencje. Chodzi mi o to, że brak konsekwencji to nie jest sposób, żeby sobie z tym poradzić. Jego matka miała rację, to trudna sytuacja, ale musisz zrobić wszystko, by sobie poradzić.
Tak, on ma 17 lat, ale 17 lat to wystarczająco dużo, żeby wiedzieć, jak się zachować. Oczywiście ma 17 lat. Pewnie jest dość impulsywny. Wciąż, wiesz, to młody chłopak.
Ale moje pytanie brzmi, co 17-latek robi z pistoletem za paskiem? Dlaczego 17-latek, wiesz? Oczywiście wiele osób ma broń w domu. W porządku, wiesz, trzymaj ją w sejfie na broń, trzymaj zamkniętą. Ale jak to się dzieje, że 17-latek w ogóle zdobywa broń palną, żeby zabrać ją na imprezę?
Co on robi, zabierając ją na imprezę? To znaczy, oczywiście uważam, że nie powinien mieć broni, nie powinien jej nosić. Ale zakładając, że te dwie rzeczy są prawdą, impreza nie jest miejscem, gdzie powinno się myśleć, że będzie potrzebna broń. To stwarza sytuację, w której wszystko może szybko pójść źle. Bez broni mogłoby skończyć się na bójce. Może rzucaliby się pięściami i tego też nie pochwalam, ale nie doszłoby do strzelaniny i nie byłoby zagrożenia życia ludzi. Więc całkowicie się z tobą zgadzam.
Wygląda na to, że Zachary już miał kłopoty, bo wydano nakaz aresztowania za złamanie warunków zwolnienia. On już miał nadzór kuratorski, choć nie wiemy za co, ale to było za inną sprawę.
Jednym z zarzutów wobec niego jest posiadanie broni palnej przez osobę skazaną. On ma, a na Florydzie, z tego co wiem, przestępstwo można orzec także w sprawach nieletnich. Podlegasz temu przepisowi, nawet jeśli nie byłeś sądzony jako dorosły. Ale to pokazuje, że on już ma coś dość poważnego w swojej kartotece i już został uznany za odpowiedzialnego. Więc tak.
Więc on już jest skazanym przestępcą w wieku 17 lat. Ten skazany przestępca jest niewinny, dopóki nie udowodni mu się winy, ale może znów zostać skazany i tym razem trafić do więzienia. Zobaczymy, co się stanie. Ale to poważna sprawa.
To poważna sprawa. I teraz przygotowuje się na znacznie trudniejsze dorosłe życie, które go czeka. Będzie miał, jak sądzimy, dwa wyroki w rejestrze. To nie jest sposób na rozpoczęcie życia, znalezienie pracy, nawiązanie stabilnych relacji. To znaczy on już sam sobie stworzył dwa poważne problemy, zanim tak naprawdę wyszedł w świat, więc to naprawdę bardzo smutne. Więc znowu, zgadzam się z tobą. To może nie jest zbrodnia stulecia, ale to taki rodzaj przestępstwa, który jest naprawdę smutny, naprawdę niefortunny. I nikt tutaj na tym nie zyskuje.
Nie, zdecydowanie nie. I miejmy nadzieję, że może to go powstrzyma i pomoże mu się zrehabilitować, a nie tylko pogorszy sprawę.
Zgadzam się z tobą.
Taka jest moja nadzieja.
Jestem pewna, że jego mama również tak czuje.
Tak, współczuję mamie. Dziękuję, Joe Petuto.
Dziękuję za zaproszenie.
Spójrzmy jeszcze raz na nagranie z kamery nasobnej z aresztowania Sarracha.
Nie mam pojęcia, stary.
Skręć w lewo. Z tyłu labirynt, pierwszy zakręt w prawo przy napisie wyjście.
Tak, zaraz tam pójdę. Za każdym razem, gdy dokonujemy aresztowania, robimy zdjęcie.
Czy wrzucicie moje zdjęcie na Facebooka?
Nie przez nas.
Nie mogę ci powiedzieć, co się tam wydarzyło.
Kto by mnie wystawiał?
Nasze biuro to Biuro Informacji Publicznej.
Widzisz ten samochód z włączonymi światłami?
To ja tutaj, tuż obok niego.
Przejdź na tę stronę, szybko ci poszukam, ok? Podejdź i odwróć się do samochodu. Powiedziałeś, że masz w kieszeni kawałek papieru, to jedyna rzecz, którą masz.
Upewniłem się, że sprawdziłem to dwa razy. Tak, mam tam swoją chustkę. Powiedział mi.
To kapelusz? Tak. W porządku?
Tak, proszę pana.
To już wszystko w tym odcinku Crime Fix. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia następnym razem.